Co robię, kiedy czuję się odłączona od siebie? I czasami jest, że mam takie snip, snap, snip, snap. Tu wcale nie chodzi o wazektomię Michaela Scotta, ale o to, jak ja się czuję, że nie mogę znaleźć tej głębi siebie. Gdybym miała to jakoś opisać lub sklasyfikować, to przy tym poczuciu towarzyszy mi ekstremalny smutek, jakaś derealizacja, zwątpienie, brak odczuwania sensu, głębszego sensu w tym, co robię, znudzenie, trochę się pocę, boli mnie gardło, yy, zaczynam widzieć wszystko takie zblurowane, zaczynam w ogóle się tak ym, męczyć strasznie. I to najczęściej występuje u mnie w dwóch scenariuszach. Pierwszy, pracuję tak dużo, że nie wiem, jak się nazywam. Drugi, znacznie częstszy scenariusz jest w momencie, kiedy zaczyna mnie zasysać. Jest ten the most wonderful time of the year i zaczyna mnie zasysać. Co znaczy zasysanie w idżysowym języku? Nie wiem, czy wiecie, ja o tym pisałam kilka razy w social mediach, ale może tutaj powiem o tym głośno. Od kilku lat regularnie w wakacje, szczególnie na początku wakacji, to jest jakiś czerwiec, lipiec, miewam kilkutygodniowe stany depresyjne. I to są takie dość głębokie <laughs> stany, ale nie trwają one zazwyczaj długo. Najdłuższy trwał trzy miesiące, ale wtedy byłam w bardzo ciężkim okresie w życiu. W zeszłym roku nie wydarzył się on wcale. W tym roku czułam, że mnie zasysa, ale nie poddałam się temu. Zamierzam walczyć i chciałabym się z Wami podzielić tym, co robię, tym, co mi pomaga, żeby nie dać się wessać do końca i żeby nikt mi um, <laughs> żeby nikt mi tego mojego kabla samej do siebie nie wyjął i nie wyłączył. Step number jeden, krok numer jeden, on jest najtrudniejszy, bo to jest coś, z czym walczę regularnie, ale y, patrzę na zegarek, bo mam pracę jeszcze w ogóle w międzyczasie. Y, krok number one to jest nie leżę w łóżku, nie pozwalam sobie na długie leżenie w łóżku. Czyli to jest tak, że jak wstaję, dzwoni budzik albo budzę się sama z siebie, to od razu wstaję. Nie ma przeglądania telefonu, nie ma leżakowania, zarzucam na siebie szlafrok, idę umyć zęby. Od razu jestem obłaźnięta przez miauczące koty, schodzę na dół, witam się z Lulą, karmię całą hałastrę, idę na spacer, piję wodę, piję herbatę, robię sobie wodę, puszczam jakąś muzykę i mój organizm wie, że ja już muszę mieć jakiś rytm dnia. I teraz tak.
Stany depresyjne, a przewlekła depresja są czymś totalnie innym. To wydaje mi się, że to są w ogóle dwa osobne kody, ale mogę się mylić. I jeżeli chorujecie na depresję, to może Wam nie pomóc. Ale jeżeli macie takie, że nie możecie się połączyć, że w ogóle tracicie connection samemu z sobą, albo możecie mieć stany depresyjne, wiem, że wiele osób ma je w okolicy jesieni lub zimy. Ja mam wakacje. Czemu tak jest? Nie mam zielonego pojęcia, ale po prostu tak było u mnie i to jest, aha, to co na mnie działa, to też nie jest żadna, wiecie, porada taka profesjonalna, absolutnie nie. Dzielę się z Wami typami, które na mnie działają, które uważam, że dadzą Wam dużo dobrego, jak po prostu będziecie mieli siłę na to. Może w ten sposób. Ja się czasem trochę zmuszam <laughs> do tego. Więc jak już wstaję, to staram się ten taki rytm załapać. I gdzieś tam mój organizm już wie, że, że działamy, że nie leżymy i tak dalej. Dlatego, że jak ja będę leżeć w łóżku, to to łóżko mnie wciągnie. Ono mnie zassie. I gdy na przykład czuję się bardzo zmęczona, bardzo na przykład jest ciepło albo po prostu mam taki zjazd hormonalny, to pozwalam sobie na drzemkę taką czterdzieści pięć minut, żeby się położyć z kotkami. Tak, taki wiecie, nap na przykład jak mam później klientkę, a jestem od rana na nogach i to na mnie działa dobrze. Czyli pierwsza rzecz, wychodzę z łóżka, dbam o swoją poranną rutynę, yy, żadnego TikToka, żadnego Instagrama, żadnych reelsów, yy, bez scrollowania, bez oglądania wiadomości, nie ma czegoś takiego. Wyłączam budzik i wstaję, bo wiem, że jak to przebodźcowanie wpłynie na mój świeżo obudzony mózg, to będę miała taki ból głowy, że sobie nie poradzę. Druga rzecz, bardzo prosta, yy, wychodzę z domu dużo. Wychodzę z domu dużo do natury, do miejsca, w którym mój mózg odpoczywa. Ja mam psa, więc muszę wychodzić, chcąc, nie chcąc, mogę nie mieć siły, mogę po prostu, wiecie, na rzęsach się czołgać, ale wiem, że nawet w najgorszych scenariuszach mojego życia muszę wyjść z psem. Dlatego, że to jest istota w stu procentach ode mnie zależna. Ja muszę ją nakarmić i muszę z nią wyjść. I tak samo jest z kotami, muszę je nakarmić, zapewnić im jakąś rozrywkę i wyczyścić im kuwety. I wiem, że muszę to zrobić. Mogę być obłożnie chora, ale muszę to zrobić. I właśnie spacery z psem dla mnie są bardzo terapeutyzujące. Wyjście na godzinę, na dwie, na półtorej naprawdę bardzo dobrze to na mnie działa. W naturze, bez słuchawek naj-, najczęściej. Jeżeli nie macie psa, polecam samemu. Jeżeli mówicie, o tak głupio samemu, w-. Nie. Wyjdź, poszukaj siebie na tym spacerze. Dialog samemu ze sobą. My się tak bardzo boimy zostać w naszej własnej głowie. I czasami widzę na TikToku Takie memy, takie śmieszki, że yy, ja, kiedy mój partner pójdzie spać i muszę zostać sama z własnymi myślami, to jest śmieszne, ale to jest przerażające. Musimy być w własnej głowie z własnymi myślami. Musimy mieć dialog wewnętrzny samemu ze sobą, bo jak nie mamy połączenia samemu ze sobą, nie mamy dialogu, nie znajdziemy siebie, to się nie połączymy. Nie ma takiej szans, że się połączymy ze sobą. Można wziąć koleżankę, kolegę, babcię, psa na spacer, ale myślę, że warto jest y, samemu chodzić, samemu mieć dialog. I ja gdy dużo wychodzę, y, to czuję ten dobroczynny wpływ natury. Ja wiem, że jest taki trochę mem, masz depresję, idź pobiegać. I no uważam, że jest to nieodpowiednie, ale y, kontakt z naturą i sport, który wytwarza endorfiny, mogą cię wspomóc w tej drodze, tylko ty musisz mieć siłę to zrobić. I teraz tak, ja wiem, że muszę mieć taki swój rytm i wychodzenie do natury, taki naprawdę spędzanie takiego quality czasu tam, nie że o idę, wiecie, muzyka na full i ja po prostu mam dość, pocę się, chce mi się pić i tak dalej. Z głową do tego podejdźcie, proszę Was. Więc te wypady do natury i jakakolwiek aktywność fizyczna. Spacer, jakiś joga lekka, rozciąganie, to nie musi być godzina, to może być piętnaście minut. Żeby to wszystko, ta limfa, układ krwionośny, to wszystko się ruszało, żeby to ciało nie było takie zastygnięte. Ja wtedy czuję swoje ciało, ale musicie się nauczyć czuć ciało podczas ćwiczeń. Nie potrafię Wam tego wytłumaczyć, ale zaobserwowałam to na siłowni. Ja nie mówię, że jestem jakaś, wiecie, strongmanka, nie wiadomo kto, gimnastyczka i trener personalny, ale widzę na siłowni, jak ktoś nie czuje ciała, bo najczęściej on te ćwiczenia robi jakoś tak szybko, bez wyczucia, yy, tak wiecie, tak po prostu agresywno, bez dobrej techniki. A osoby, jak, które widzę, które fantastycznie czują swoje ciało, one ten cały ruch, nie umiem tego dobrze wytłumaczyć. Widać po nich, że ten cały ruch jest przemyślany, że one czują ciało, że wiedzą, jak ten mięsień działa, jak po prostu jak to ma wyglądać, jak to powinno być wyglądać. Najczęściej te ćwiczenia są wykonywane mega poprawnie, pełen zakres ruchu, bardzo powoli. Tak wiecie, te osoby naprawdę się skupiają w stu procentach. I o to mi chodzi, żeby nie robić też tego na odpieprz, tylko o to, żeby to ciało czuć, żeby w tym ciele się osadzić. Kolejny krok u mnie to jest medytacja. Medytacji nie polecam osobom, które mają stany lękowe, i nie potrafią wytrzymać same ze sobą. U osób właśnie z taką ciężką, przewlekłą depresją to też może być problem. Ale jeżeli wy chcecie odnaleźć taki deeply connection ze samym sobą, albo macie po-, coś podobnego do mnie, czyli na przykład to się utrzymuje tylko okresowo i czujecie, że dacie radę to zrobić, to polecam Wam medytować. dziesięć piętnaście minut. Ja nie lubię medytacji takich prowadzonych, takich komercyjnych. Dla mnie medytacja w moim odbiorze musi być ciszą. Znaczy, to są te wszystkie medytacje typu teraz zwizualizuj sobie wodospad. Nie lubię tego. Spoko, jak jest medytacja prowadzona. Tutaj jest taka na tym kanale, że się liczy tam od, od zera do dziesięciu, od dziesięciu do zera i wiecie, jest przerwa albo jest jakaś, nie wiem, delikatna muzyka, chociaż ja nie lubię mm, muzyki podczas medytowania. Dla mnie podczas medytacji tu musi być blank, w sensie ja tak najlepiej to ro-, wypoczywam w ten sposób. Mogą się pojawiać jakieś wizje, mogą się pojawiać myśli, puszczamy to, jesteśmy obserwatorami naszych myśli, tych wizji, ale jakby nie bierzemy w tym czynnego udziału. My musimy ten monkey brain wyciszyć, przepraszam, że posługuję się nomenklaturą taką, jest mi trochę łatwiej. Y, i mieć w głowie nic. Musimy mieć w głowie pusty taki stan. Y, I bardzo mocno polecam taki sposób medytacji, żeby odnaleźć samego siebie, bo się człowiek bardzo mocno wycisza i jest się w stanie poukładać, przewartościować jakieś swoje zasady, y, podsumować to, co się wydarzyło i tak dalej. Można medytować nad jakimiś zdaniami, nad jakąś em, frazą, nad jakimś problemem, jak najbardziej, mm, ale wtedy to jest właśnie bycie takim obserwatorem tego, przynajmniej w moim mniemaniu, z mojego doświadczenia, z tego, co ja bym chciała Wam polecić. I do tej medytacji to już polecam wszystkim, jest to oddychanie na kwadrat, na trójkąt. Mm, różnie się to nazywa, ale najczęściej jest tak, że bierzemy wdech cztery sekundy, trzymamy cztery sekundy i wypuszczamy cztery sekundy, albo można dostosować, że cztery, trzy i wydech znowu cztery, więc tak naprawdę jak Wam lepiej, żebyście się nie udusili, no ale mówi się o oddychaniu na kwadrat i bardzo to polecam. Pooddychać tak na przykład pięć minut. Mnie to w takich moich naj-, największych gdzieś tam momentach, jakby to powiedzieć, takiego bólu, cierpienia i zwątpienia, y, przytrzymało. Nie pozwoliło mi odlecieć do krainy tego, że wszystko nie ma sensu. I naprawdę y, gdzieś tam bardzo mocno mnie przytrzymało. Myślę, że medytacja i techniki oddechowe to było coś, co mnie uratowało w pewnym sensie. Z mojej, z mojego, w moim życiu był taki moment, kiedy w, w około wieku dwudziestu trzech lat Yy, mój umysł przypomniał sobie o wielu zdarzeniach z mojego dzieciństwa, które przede mną ukrył. Jakby przez to, żeby mnie ochronić. Ja sobie przypomniałam o wielu rzeczach. Jakby nazwałam też wiele rzeczy po imieniu i tak dalej. I żeby to przetrwać, bo wiecie, uświadomienie sobie tego, że ktoś ci na przykład zrobił krzywdę w dzieciństwie, było dla mnie takie trudne, że wiecie, że te emocje do was dochodzą i wiecie, to wewnętrzne dziecko jest takie zbolałe i też cierpiące. I mi to oddychanie, ta medytacja, kontemplacja, przepracowywanie tego, a film o przepracowywaniu też tutaj będzie z mojej perspektywy, bardzo mi pomogły. Nie mówię, że pomogą one każdemu, mi pomogły się osiedlić, że jestem tu i teraz i przeszłość była, już nie wróci, a ja mogę nad nią pracować i dbać o swoje wewnętrzne dziecko. Mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Ograniczam social media, konsumpcję mediów takich, wiecie, popularnych, bez kanałów komentarii. Jak ja sobie chcę czegoś posłuchać do sprzątania w takim momencie, czy do prania, obierania ziemniaków, et cetera, to słucham audiobooka albo jakichś ciekawych podcastów. Ostatnio mam wielu ulubieńców. Bardzo dużo fajnych podcastów odkryłam na YouTubie. Naprawdę takich, naprawdę mega fajnych. Jednym z nich to jest dość popularny podcast historyczny. Ostatnio moim Roman Empire są okręty podwodne, szczególnie te atomowe. To mnie trochę kręci i przeraża jednocześnie. I jest to jakiś taki mój temat takiej lekkiej fiksacji. <laughs> Nie wiem czemu. I właśnie tam mm, odkryłam kilka takich treści, na przykład o mm, Rowie Mariańskim. I myślę, że takie treści będą dla Was o wiele bardziej wspierające niż taki ściek z głównych mediów na przykład. Można sobie posłuchać książki, audiobooka. To nie są jakieś, wiecie, nie muszą być książki wysokich lotów. Możecie sobie jakiś bzdur posłuchać, dosłownie jakichś upadków literatury nawet, ale nie polecam tych takich mediów głównego nurtu, a najgorsze, co możecie sobie zrobić, to scrollować. Dlatego, że jak wejdziecie w taki high dopaminowy, to wszystko zacznie po chwili spadać, bo to jest chwilowa gratyfikacja. Zaczniecie mieć takiego kaca, czuć się jak zombie, będzie, będzie was bolała głowa. Na pewno znacie to specyficzne uczucie po scrollowaniu przez godzinę lub dwie. I je, jeżeli jesteście odłączeni od, sami od siebie lub jesteście w jakimś niżu emocjonalnym, to będzie na was wpływać tragicznie, gwarantuję wam to. Zabieram się na randki. I ja wiem, że to jest takie romantyczno-instagramowe, ale zabieram się na randki takie prawdziwe.
Spędzam czas sama ze sobą, żeby przypomnieć sobie, kim jestem, jakim ja człowiekiem jestem, co ja lubię. Wiele z nas, wielu, wiele z nas nie zna samych siebie. Często to można zaobserwować u, oso- u osób, które na przykład są w wieloletnich związkach, w które weszły na przykład w wieku nastoletnim i są razem do dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego roku życia. I jak ta relacja się rozpadnie, to ci ludzie nie wiedzą, kim są, jaki oni kolor lubią. I ja też tak miałam. Czasami, gdy jestem w takich okresach swojego życia, ja zapominam, kim jestem. Zapominam, co lubię, co mi sprawia przyjemność. Jakby każdy czasem tak ma i trzeba sobie do tego wrócić. Dlatego ja sobie zabieram się na takie mikrorandki, czyli na jakieś takie spacery, na jakieś takie wyjście na jedzenie, na przykład, nie wiem, na shopping, na rzeczy używane, cokolwiek, żeby przypomnieć sobie, co ja lubię, kim jestem, jakim ja jestem człowiekiem. Jeżeli macie ochotę i siłę, to polecam też spotkania na przykład, jeżeli macie z bliskimi przyjaciółmi, mi taka rozmowa pomaga, bo wiem, że ja nie jestem w tym sama, ale mówię, to są moi zaufani ludzie, ja mam tak zwany swój sztab kryzysowy i jakby mówię, hej, zaczynam je wciągać, to ci ludzie sobie myślą, o nie, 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 teraz my o ciebie zadbamy. I jeżeli macie takich ludzi, to naprawdę jest super i polecam też mówić głośno, komunikować to, jak się czujecie, bo naprawdę uważam, że też od tego jest przyjaźń, żeby po prostu jeden drugiego wyciągał. I jeżeli przychodzi czyjaś kolej na spadanie, no to wtedy ja jestem tym ratownikiem, czasami ja potrzebuję być uratowana. Czasami słyszę zapytanie, co ty piszesz w tych dziennikach? Moi drodzy, mój dziennik to moja terapia. Ja tam opisuję wszystko. Wszystko. Każdą swoją myśl, każdą swoją zagwozdkę, każde swoje cierpienie. Ktoś może pomyśleć, że to nie jest warte pisania. Wszystko jest warte zapisania, co się dzieje u was. Mi to tak pozwoliło usystematyzować, oczywiście ze wsparciem, swoje wiet-, swój Wietnam z dzieciństwa, że nie macie pojęcia. Spojrzałam na to z boku. Ja trochę wyszłam z siebie, stanęłam obok i spojrzałam na to z boku. Taki wam dam schemat. Po zapisaniu tego i przyjrzeniu się temu, zobaczyłam, że ktoś mi zrobił krzywdę kiedyś. Ale ta osoba nie zrobiła mi krzywdy dlatego, że ona mi tą krzywdę chciała zrobić, bo była wyrachowana, bo miała takie upodobania, bo to też było dziecko, to też był młody, młoda osoba, starsza ode mnie, ale nadal bardzo młoda. Dlaczego? Zaczęłam się zastanawiać, dlaczego to się tak wydarzyło. No i aspekt środowiskowy. Gdzie to się wydarzyło? Rodzinny. Czy ta osoba może też tego nie przeżyła? Czy tej osobie też ktoś nie zrobił takiej krzywdy? Aspekt historyczno-kulturowy.
I zaczęłam to sobie rozkminiać naprawdę na poważnie, bo miałam możliwość przyjrzenia się temu na wielu stopniach, na wielu poziomach, na wielu płaszczyznach. Bo gdy ja wracałam do swoich notatek, to zaczęłam, gdy byłam już w tych lepszych okresach, byłam obserwatorem tego. Dlatego uważam, że warto zapisywać swoje przeżycia. Mi to pozwoliło naprawdę spojrzeć na wiele rzeczy z totalnie innej perspektywy i wyjść też w moim, w mojej perspektywie i w moim mniemaniu z takiego mindsetu osoby, och, ja jestem taka skrzywdzona przez świat i przez innych ludzi. I pozwoliło mi to też bardzo mocno zmienić myślenie i jednocześnie spojrzenie na to z boku pozwoliło mi się scalić samą ze sobą, że jakby każda wersja Igi, która jest tam gdzieś, czyli to jest ta skrzywdzona Iga, ta Iga, która krzywdziła, ta Iga, która płakała, ta Iga, która chce zrozumieć, ta Iga, która nie chce zrozumieć, ta Iga, która ma cień, ta część świetlistej Igi, one wszystkie się zintegrowały. Ja mam nadzieję, że nie brzmi jak, jak oszalała. Wszystko się zintegrowało. Opisywałam też momenty, kiedy ja kogoś skrzywdziłam, kiedy ja zrobiłam coś shady. I też mogłam się z tym zintegrować. Dlatego journaling bardzo mocno mi pomógł. Na tym kanale jest w ogóle też film poświęcony temu, jak wpisacie journaling Idżys, to na pewno Wam wyskoczy. Ale piszcie! Najlepiej odręcznie. Możecie na komputerku, możecie na iPadzie, ale ja kocham pismo ręczne i będę pisać ręcznie, dopóki po prostu ten świat się nie skończy, a ja nie wydam ostatniego tchnienia. Daję sobie komfort, daję sobie przestrzeń. Wiele z nas, wielu z nas, wiele z nas mam wrażenie, że tego komfortu i tej przestrzeni sobie nie daje. Daję sobie komfort i przestrzeń na to, żeby prze- przestać się też trochę musztrować i to może być zaprzeczenie tego, co mówiłam na początku, bo gdzieś tam wiem, że muszę wstać z łóżka, wiem, że muszę zjeść śniadanie, wiem, że muszę wyjść z domu, wiem, że muszę się trochę poruszać, żeby to wszystko ruszyć, ale też daję sobie bardzo dużo przestrzeni zrozumienia i mam wrażenie, że też w tym świecie social mediów, tego zapierdalania, tego, że musisz osiągnąć sukces, klub piąta rano, nacieranie twarzy lodem i picie cold brew matcha, bo teraz to jest chyba popularne, bo inaczej nie osiągniesz sukcesu. Gdy popatrzycie na prawdziwych ludzi sukcesu, to nie każdy z nich ma taką rutynę. Najczęściej to są ludzie, którzy są bardzo głęboko sobą. Jeżeli nie jesteście takim archetypem skowronka, tylko na przykład jesteście tym niedźwiedziem, czyli takim normalnym, umiarkowanym typem jak ja, to wstając o piątej rano po prostu się nie wyśpicie i będziecie nieprzytomnymi. Dopasujcie swój rytm dobowy do siebie. Dajcie sobie komfort.
Dajcie sobie komfort na to, żeby zjeść dobre, pożywne śniadanie. Takie, które Wam nie zaszkodzi, takie, które wam, Was nasyci i będzie przyjemne. Na dobrą kawę, na taki rozruch rano. Dajcie sobie tą wyrozumiałość. Na ubranie przyjemnych, miłych ubrań, które nie będą z poliestru, które będą Wam się podobać i będziecie mogli się w nich ruszać i będziecie się w nich dobrze czuć i pięknie wyglądać, bo uważam, że takie małe detale, to jak my wyglądamy, jaką sobie dzisiaj fryzurę zrobimy na przykład, ma bardzo duży wpływ na nasze samopoczucie. Nasza powłoka zewnętrzna, nawet jak jesteście chłopami, powiecie, mam w dupie swój wygląd, gdy ubierzecie czysty, wyprany t-shirt, na przykład psikniecie się nawet perfumami, nałożycie dezodorant, to gwarantuję Wam, że poczujecie się tak lepiej, tak świeżo, jakbyście mieli gdzieś wyjść. I ja uważam, że takie utrzymywanie higieny, takie zadbanie o siebie, właśnie o dobrej jakości materiały, które nie będą poliestrem, żeby Wam było wygodniej, było Wam pięknie, to też jest taki szacunek do siebie. A osoby, uważam, które są tak głęboko połączone, będą siebie szanować, będą siebie kochać, będą wiedzieć, że żeby one zadbały o kogoś innego, o własne dzieci, o małżeństwo, o narzeczeństwo, o drugą kochaną osobę, muszą kochać przede wszystkim samemu siebie. RuPaul mówił, jak masz do cholery kochać kogoś innego, jeżeli nie kochasz siebie? I ja to zdanie z wiekiem zrozumiałam. Gdy byłam bardzo młodą kobietą, kochałam oglądać Drag Race, ale nigdy do końca nie rozumiałam tego frazesu. I dopiero później, po latach, udało mi się go zrozumieć, jak miłość własna jest ważna do głębokiej komunikacji samą ze sobą, do czucia własnego ciała, do własnego komfortu. I wiem, że wiele osób może się poczuć oburzonym tym filmem, typu jak ty śmiesz się w ogóle wypowiadać w takich kwestiach. Na przestrzeni lat w internecie wiele osób próbowało odebrać mi głos, mówiąc, że nie mam prawa wypowiadać się na temat stanów depresyjnych, bo to jest coś bardzo poważnego, a ja na pewno tego nie mam, co uważam jest bardzo okrutne, bo mimo wszystko wiem o sobie dużo, ale wy też nie wiecie mm, o mnie wielu rzeczy i chociaż ja uważam, że jestem bardzo otwarta w mówieniu o tym wszystkim, na tym kanale jest historia przemocy i nietolerancji, czyli o tym, jak byłam najbardziej bullyingowanym <laughs> dzieckiem w gimnazjum i o tym, co mi się przydarzyło. O wielu ciężkich momentach w moim życiu, typu jak rozstanie i zerwanie narzeczeństwa i tak dalej, po bardzo wiele szczęśliwych momentów, czyli na przykład przeprowadzka i remont tego domu, w którym jesteśmy, wiele vlogów, vlog z kempingu z moim narzeczonym i tak dalej. To mimo wszystko za każdym człowiekiem kryje się jakaś historia i każdy z nas ma prawo do głosu i do mówienia o swojej historii i o swoich przeżyciach.
I myślę, że z moim zdrowiem psychicznym na przestrzeni lat jest coraz lepiej. Raz było gorzej, raz było lepiej. Kiedyś też usłyszałam taki komentarz, gdy powiedziałam o tym, że mam stany depresyjne, że ktoś się czuje oszukany, bo pokazywałam swoje wspaniałe życie, a okazuje się, że ono takie do końca wspaniale, wspaniałe nie było. I chciałam się do tego odnieść, bo ten komentarz był dawno, ale ja go zapamiętałam, bo też uważam, że to jest bardzo nieadekwatne podejście. Yy, jeszcze raz podkreślmy, stany depresyjne są czymś innym totalnie niż depresja. Stany depresyjne są, jak nazwa wskazuje, stanami depresyjnymi, które gdzieś tam mm, występują przez ileś tam tygodni, bo one nie, nie powinny się liczyć w miesiącach, tygodni w roku. I moje życie było mniej lub bardziej wspaniałe, a przede wszystkim zawsze było autentyczne. I uważam, że moje stany depresyjne, które były z różnych powodów, między innymi z Wietnamu, który gdzieś tam na przestrzeni lat mi się przypomniał, nie odbiera temu autentyczności. I też gdy ktoś z Was spotka się z takim zarzutem, niech sobie przypomni moje słowa. To, że dwa tygodnie, trzy tygodnie, miesiąc, dwa, trzy były do dupy, to nie znaczy, że całe wasze życie jest do dupy, bo my wszyscy tutaj na tej planecie Ziemia jesteśmy wartościowymi ludźmi, którzy mają prawo do głosu, do dzielenia się swoją historią. Więc opowiedziałam Wam o rzeczach, które mi pomagają w takim deeply connection with myself. E, oczywiście dodałabym do tego moje ukochane książki, ale o moich ukochanych książkach wiecie z Instagrama i o moich ukochanych książkach powstanie osobny film. To nie będą książki do końca magiczne, ale książki związane ze wszystkim, które gdzieś tam w moim życiu odegrały bardzo dużą rolę. Ten taki komfort, moi bliscy, chociaż wiem, że z tymi bliskimi to u Was jest różnie, bo jedni z Was mają bliskich, drudzy nie mają, ale uważam, że przyjaciele w takich chwilach są bardzo mm, pomocni. I ostatnia rzecz, którą robię, żeby połączyć się albo odzyskać połączenie samej ze sobą, która też jest bardzo prosta, to jest czysta przestrzeń wokół mnie. I tu też możecie sobie myśleć, moi drodzy, czysty dom to czysty umysł. Yy, uwierzcie mi, jak jest źle, chce wam się płakać i jesteście tacy rozdrażnieni, przebodźcowani, macie dość, zacznijcie od sprzątania własnej przestrzeni. Jeżeli żyjecie w chlewie, ciuchy są rozjebane po pokoju, talerze i tak i wszystko po prostu, wiecie, się piętrzy, nie ma szans, że będziecie mieli siłę. Dlatego, że jeżeli wasz mózg widzi bałagan, to on to traktuje jako nieskończone zadanie. I jeżeli wasz mózg traktuje coś jako nieskończone zadanie, to będziecie mieli ciągle z tyłu głowy, że to trzeba zrobić. Więc zacznijcie od ogarnięcia biurka czy łóżka. Potem możecie się pokusić o ogarnięcie całego pokoju, a nawet jak będziecie w dobrym moodzie, to zrobienie prania, odkurzenie i umycia podłogi. I dla mnie jak przestrzeń jest przy-, dla mnie jak przestrzeń jest czysta, to w mojej głowie jest czyściej i lepiej. Ja mam jakąś taką możliwość lepszego otoczenia się własnymi myślami i zmierzenia się z własnymi problemami.
Bardzo naprawdę Wam polecam, że jeżeli nie wiecie, od czego zacząć z tej całej plątaniny, to zacznijcie od posprzątania własnej przestrzeni. Nie mówię, że macie uciekać i szorować deskę klozetową szczoteczką, ale ogarnijcie swoją przestrzeń, żeby te wasze myśli mogły się tak rozlać, żeby by, byście mogli się tak rozlać. Więc najpierw dom, a potem zadbanie o samego siebie. Możecie trochę te kroki tutaj potraktować od końca. To też będzie dobrą metodą. siedemnasta siedemnaście. To też będzie dobrą metodą powolutku. Ale to są rzeczy, które robię, żeby odnaleźć połączenie sama ze sobą. Ja jestem ciekawa, co wy robicie, a póki co Was ściskam. Do usłyszenia i cześć! Przypominam, żebyście zajrzeli na mojego Instagrama, link w opisie, dali subskrypcję, komentarz i łapkę w górę. Cześć!